Noc nadeszła, a wraz z nią święty moment, który wiele osób pozwala przeminąć niezauważony. Gdy świat przygotowuje się do odpoczynku, a gwiazdy zaczynają świecić na niebie, istnieje cenna okazja, by zamknąć ten dzień z wdzięcznością i oddać swoje troski w ręce Boga. Ta wieczorna modlitwa dziękczynna to nie tylko tradycja, to intymne spotkanie z Ojcem Niebieskim. Moment pokoju, w którym możesz spocząć swoją zmęczoną duszę i otrzymać miłosny uścisk tego, który nigdy nie śpi, aby się Tobą zaopiekować. Nadszedł czas, by przekształcić swoją noc w sanktuarium pokoju i wdzięczności. Umiłowana duszo, zatrzymaj się na moment i spójrz wstecz na ten dzień, który się kończy. Ile cudów przeszło niezauważonych przez Twoje oczy. Ile razy ręka Boga chroniła Cię przed niebezpieczeństwami, których nawet nie dostrzegłaś. Sam fakt, że tu jesteś, że oddychasz, że masz zdrowie, to wystarczający powód, by przepełnić się wdzięcznością. Każde bicie Twojego serca było podtrzymywane przez boską miłość. Każdy Twój krok był prowadzony przez mądrość Wszechmogącego. Nawet w trudnych momentach tego dnia Bóg był tam, wzmacniając Cię, przygotowując do czegoś większego. Noc to doskonały moment, by rozpoznać te błogosławieństwa i uhonorować Pana wdzięcznym sercem. Nie musisz nieść ciężaru trosk do łóżka tej nocy. Umiłowana duszo, ta sytuacja, która cię niepokoi, ten problem, który wydaje się nie mieć rozwiązania. Ta osoba, za którą tak bardzo się modlisz, wszystko to można oddać w opiekę Ojca podczas tych chwil modlitwy. Bóg nie śpi ani nie drzemie. On pracuje podczas nocy na Twoją korzyść, poruszając górami, przygotowując ścieżki, dotykając serc. Podczas gdy Ty spokojnie odpoczywasz w Jego ramionach miłości, On organizuje cuda dla Twojego życia. Noc to nie tylko czas dla ciała na odpoczynek. To także czas dla duszy, by znaleźć ukojenie obecności Najwyższego.
W tej chwili ogłoś pokój w swoim życiu i domu w imię Jezusa. Niepokoje, które próbują ukraść Ci sen, nie będą miały nad Tobą żadnej władzy tej nocy. Książę pokoju posyła swoich aniołów, aby strzegli Twojego domu, przynosząc Ci uzdrawiające sny i wizję nadziei. Twój umysł znajdzie ukojenie. Twoje serce doświadczy ulgi, a Twój duch odnowi się w godzinach snu. Bóg przygotowuje strategię na Twoje jutrzejsze bitwy, podczas gdy Ty dziś śpisz spokojnie. Nie ma powodu, by bać się ciemności, skoro światło Pana mieszka w Twoim sercu i oświetla wszystkie Twoje ścieżki.
Każda wdzięczność, która wypływa z Twojego serca tej nocy, jest jak kadzidło, które wznosi się do tronu Boga i dotyka serca Ojca. On raduje się, gdy rozpoznajemy Jego dobroty, gdy zatrzymujemy się, by policzyć Jego cuda w naszym życiu. Dziękczynność to nie tylko duchowa uprzejmość, to potężna siła, która przyciąga więcej błogosławieństw na Twoją drogę. Gdy kultywujesz wdzięczne serce, deklarujesz, że ufasz dobroci Boga. Nawet gdy okoliczności nie są doskonałe, Twoja nocna wdzięczność sadzi nasiona cudów, które zakwitną w nadchodzących dniach. Pan widzi Twoją wierność i przygotowuje nagrody, które przekroczą Twoje oczekiwania. Umiłowana duszo, oświadcz, że ta noc będzie dla Ciebie inna. Nocne niepokoje, które zazwyczaj dręczą Twoje myśli, nie znajdą dziś miejsca w Twoim umyśle. Zamiast tego otoczy Cię kojąca obecność Ducha Świętego, który przypomni Ci o Bożych obietnicach i napełni Twoje sny wizjami wspaniałej przyszłości, którą Bóg dla Ciebie przygotował. Twoje łóżko stanie się ołtarzem uwielbienia, a Twoja sypialnia sanktuarium spokoju. Godziny snu będą jak balsam dla Twojej duszy, przywracając nie tylko siły fizyczne, ale także odnawiając nadzieję i wzmacniając wiarę w wyzwania jutra.
Gdy przygotowujesz się do tego momentu odpoczynku, wiedz, że nie jesteś sama w tej nocnej podróży. Tysiące aniołów obozuje wokół Twojego domu, tworząc barierę boskiej ochrony, której żadna siła ciemności nie może przekroczyć. Krew Jezusa jest nad Twoją rodziną, Twoim domem, Twoimi projektami i wszystkimi Twoimi ścieżkami. Możesz położyć głowę na poduszce z absolutną pewnością, że Bóg, który Cię kocha, dba o każdy szczegół Twojego życia. On zna Twoje potrzeby, zanim je wyrażysz, i już zapewnia wszystko to, czego potrzebujesz, by być w pełni szczęśliwa i spełniona. Modlitwa dziękczynna, którą odmówisz tej nocy, to nie tylko zakończenie tego dnia, ale przygotowanie na jutrzejsze cuda. Gdy czcisz Boga swoją wdzięcznością, otwierasz śluzy niebios, by boskie błogosławieństwa wylały się na Twoje życie w obfity sposób. Twoje dzieci będą błogosławione z powodu Twojej wierności. Twój dom będzie schronieniem pokoju z powodu Twoich modlitw. Twoja przyszłość będzie jasna z powodu Twojego zaufania do Pana. Każde słowo wdzięczności, które wypływa z Twoich ust tej nocy, buduje ołtarz uwielbienia, który będzie pamiętany przez Boga na całą wieczność.
Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zstępuje na Ciebie właśnie teraz, uspokajając każdy niepokój, uciszając każdy strach, kojąc każdą troskę. Doświadczysz głębokiego i przywracającego snu. Obudzisz się odnowiona i pełna energii, by podbić wszystko to, co Bóg włożył w Twoje serce. Ta noc oznacza koniec cyklu trosk i początek nowego sezonu absolutnego zaufania do boskiej dobroci. Nie musisz już walczyć sama. Nie musisz już dźwigać ciężkich brzemień. Pan przejmuje kontrolę nad wszystkimi obszarami Twojego życia i wprowadza porządek tam, gdzie był chaos. Pokój tam, gdzie była turbulencja.
Teraz więc, umiłowana duszo, zamknij oczy i razem podziękujmy naszemu Ojcu Niebieskiemu za ten błogosławiony dzień. Podnieś swoje serce w uwielbieniu i pozwól, by wdzięczność płynęła jak rzeka krystalicznie czystych wód. Uznaj każdą boską opiekę, każdą otrzymaną ochronę, każde zaopatrzenie, które dotarło do Ciebie dzisiaj. Oddaj wszystkie swoje ścieżki w ręce Pana i odpoczywaj w pewności, że On uczyni znacznie więcej, niż możesz prosić lub wyobrazić sobie. Twoje życie jest we właściwych rękach. Twoja przyszłość jest zagwarantowana. Twoje zwycięstwo zostało już zarządzone w niebiesiech. Śpij w pokoju, umiłowana duszo, bo Bóg, który cię kocha, nigdy nie będzie spał, by się tobą zaopiekować. Teraz módlmy się razem. Ojcze kochany, staję przed Twoim tronem tej nocy z sercem przepełnionym wdzięcznością. Dziękuję za każde błogosławieństwo otrzymane dzisiaj, za każdą ochronę, za każdą opiekę. Oddaję Ci moje troski, moje lęki i wszystkie moje niepokoje. Udziel mi regenerującego snu i pozwól, bym obudziła się odnowiona, by Ci służyć. Błogosław moją rodzinę, gdy śpimy, i strzeż nas przez całą noc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła pokój Twojemu sercu, zapisz się na kanał, by otrzymywać więcej momentów połączenia z Bogiem każdej nocy. Udostępnij to wideo komuś, kto potrzebuje spokojnej i błogosławionej nocy. Zostaw swoje świadectwo w komentarzach o tym, jak Bóg się Tobą opiekuje. Twoje słowa mogą być pocieszeniem, którego ktoś potrzebuje dzisiaj usłyszeć. Niech Pan obdarzy Cię nocą pokoju i błogosławionymi snami.
W ciszy nocy, gdy świat śpi, serce szepcze, dusza drży.
Szukam
Światła w mroku, w każdym słowie, w każdym kroku. Duchu Święty, przyjdź, o przyjdź, napełnij nas, daj nam żyć. Twoja miłość, moc i blask, oświeć drogę, daj nam spokój. Zanim słowo ust popłynie, niech Twa łaska w nas popłynie. Otwórz serca, umysł wznieś, by Twój pokój w nas się nieść. Duchu Święty, przyjdź, o przyjdź, napełnij nas, daj nam żyć. Twoja miłość, moc i blask, oświeć drogę, daj nam spokój.